O Jezu, co to tak stuka?
O, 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 cześć.
O, to ty!
E, o, e, słuchaj, e, chciałem właśnie cię obudzić. E, w ogóle zrobiłem dla ciebie zupkę. Masz. Tak, zupkę. Masz.
O, zupka.
Zjedz sobie. Znaczy wypij. <laughs> No, zjedz. O Jezu. Całą noc siedziałem, bo robiłem dla ciebie prezent. Chodź na dół. Kurde. Słuchaj.
Tak.
Teraz musisz iść zdobyć więcej grzybków. One są nam potrzebne, później ci powiem do czego, dobrze? Ale czekaj, czekaj. Zanim odejdziesz, muszę ci dać to.
O, co to? Miecz? Nóż? Nóż, nóż, nóż do chleba. Po co mi nóż? A nie, to jest miecz.
Masz. I słuchaj, teraz pójdziesz, ale proszę cię, uważaj, żeby cię nikt... Uważaj, żeby cię nikt nie złapał, bo dzisiaj będziesz jeszcze tam walczył.
A, a to wszystko? A prezent? Taka zbroja?
Błagam.
I nóż?
Aha, jeszcze zapomniałem o tarczy.
A, o, to się też przyda. Tarcza też jest bardzo ważna.
Tak. I słuchaj, naprawdę uważaj na siebie, chłopak, chłopcze.
Dobrze, będę.
I wróć tak za piętnaście minut. Tak z dziesięć grzybów i chodź tu. Wró- wracaj, okej?
O, na luzie. Elo.
Dobrze. To na razie.
Mm, grzyby, każę mi jakieś grzyby zbierać. Ja w ogóle to grzyby nie lubię. Ja w ogóle na grzybach też się znam jak kucki na mydle. Nie wiem w ogóle, no jak coś tu u nas grzybom mają być te grzyby? Nie wiem. Ja w ogóle, nie wiem, ja grzybów nigdy za bardzo nie zbierałem, jakoś mi to nie kręciło. Mm. A! O, o, nie, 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 nie.
Alo. Aha. Kto ty?
Zostaw mnie.
Kto ty?
No, ja, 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 ja człowiek, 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 człowiek.
Kto ty jesteś? Ty nie człowiek.
Ja człowiek.
Ty nie człowiek.
Ja człowiek.
Hm. Zabiję! Albo...
Nie, bo nie, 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 proszę, nie.
Nie. Nie. Przydasz mi się. Chodź za mną.
Eee, do czego?
Chodź za mną. Będziesz dzisiaj walczył. Chodź.
Ale gdzie ja będę walczył?
W drodze ci opowiem. Idź! Powiedziałem.
Ale nawet nie wiem gdzie.
Prosto! Tam, gdzie jest taka cela, tam jest też twój kolega. Tylko że akurat on jest na przesłuchaniu. Idź!
No idę prosto.
Nawet mnie nie wkurzaj.
Traf? Dobra, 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 dobra.
Idź!
Żart, nie zna się na żartach.
Dzisiaj będziesz walczył
Z kim?
z pięcioma przeciwnikami.
A.
Ze mną. O piękną Aurorę, która będzie moją żoną.
Gdzie teraz? Co to jest? Aurora?
Prosto do więzienia!
Ale kto to jest Aurora?
Aurora! Prosto.
No idę.
Aurora jest... Aurora jest córką cesarza, który jest na wojnie. I ona potrzebuje męża, który zastąpi i będzie tutaj władał wszystkim. Czyli jak wygram, to będę miał żonę i jeszcze będę wszystkim rządził, więc no. I będziesz walczył z pięcioma przeciwnikami. W tym ja na końcu.
Dzień dobry. A.
Obecnie on nowy on jest do, do Koloseum, tak. Idź! Ej! Wracaj tu!
Uciekam od... Au!
Wracaj tu! Wracaj tu! Wracaj!
Au! Au, dobra, nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, przepraszam, nie, au, au, au.
Do przodu!
Idę.
Już!
Nie bij. Ej, jak ja mam wygrać w Koloseum, jak będę tak osłabiony przez ciebie? Jest nie fair. Traf.
To już nie jest moja wina. Jeszcze raz uciekniesz, a następnym razem ci nie zaoszczędzę. Powiedziałem coś.
Ale ja chciałem tylko zwiedzić.
Do celi! Już!
Której?
Tu! Tu!
Na pewno?
Tak.
Dobra. Ała!
Właź tam! Będziesz tu siedział przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny.
Nie.
Nie!
A czemu tu nikogo nie ma w tych celach?
Nawet nie wiem, co to jest dwadzieścia cztery godziny, ale zmyśliłem sobie takie coś.
A.
Żegnaj, za niedługo się zobaczymy.
Jezu. Dobra, nie wiem, może pójdę chyba spać. Czy... A ja tu jest, ale mnie łeb boli. Tak mnie ten frajer pobił. W ogóle nikogo nie ma przy tych, nie wiem, Spartanów chyba. Mogę jednak zostać w tej Korei. O, jak w ogóle, nie wiem, gdzieś jakoś tam wyjść.
Walka się zaczyna! Pierwsza runda! Och, trzeba iść po tego debila.
Jak ja stąd w ogóle wyjść?
Nie wiem.
Serio. Co? Dalej za mną, bo się spóźnimy już. Słyszałeś?
O, o, wyszłem!
Krzy- krzyczeli. Do Koloseum! Już! Nie do tego wariata, nie idziesz do niego.
Do kogo?
Do Koloseum. Już.
Tu?
Tak.
Tylko skubię.
Powiedziałem coś. Dalej.
Skubię go tu. Co ten wariat? Au! A dobra, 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 sorry, nie, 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 nie bij, nie bij, nie bij! Nie. Ja będę grzeczny, będę, będę pilkiem. Będę. Tam, do Koloseum?
Do przodu. Do Koloseum.
Mamy sobie. Szybciutko. Pum, pum. Idzie.
Dalej do tego Koloseum.
Idę przecież.
Nie ma czasu.
Jezu, przepraszam. Dzień dobry.
Chodź tu. Chodź do mnie. Tędy. Już tam.
Au!
Do swojej klatki. Tam.
Chyba sobie nogę złamałem.
Do swojej klatki.
Ła, no. Jak ja nie wiem.
Pierwszy przeciwnik.
To trudno ubiera tą zbroję. Nie wiem.
Witamy na walce.
O, to w końcu ta walka.
Zaczynamy walkę. Pierwsza walka. Cwel kontra Marek Marucha.
Jezu. Skąd oni w ogóle znają Marka?
Przed nami trzy walki. Czas zacząć.
Dobra, ej, bo ja nikogo nie zabiję, w ogóle tu krew jest. Le.
Dobra, uda mi się. Dobra.
O Jezu! O Jezu, jakieś dziecko. Ej, nie, zostaw mnie dzieciak, ja cię nie chcę zabić. Dzieciaku, ja cię nie chcę zabić.
Czemu ja nie mogę ci... Czemu...
Co ja mu zrobiłem?
Co się dzieje?
Co ja mu zrobiłem?
Lagi, lagi.
Dobra.
Mamo, a! Czemu mam miecz w drugiej ręce? A!
Au! A, ale że dostał.
Kurczę.
Ale to... A! Kurczę, muszę się skupić, bo zaraz zginę. Od kiedy dzieci są takie mocne?
O! Twój stary mnie trenował.
No ty, co ty powiedziałeś?
Że masz małego.
Zdychaj, mały śmieciu.
Marek Marucha <laughs> zginął.
Jak on to będzie
Był on starszy od Cwela, ale po prostu, no, nieważne.
On był starszy ode mnie?
A więc
Jak on był starszy ode mnie?
po prostu był wykastrowany. A więc następna osoba jest to władca Ninjago, czyli jeden z potężniejszych przeciwników.
Jak to lubię.
Uwaga! Cwel kontra władca Ninjago. Czas zacząć.
Dobra.
Przedostatnia walka. Druga runda.
Dam radę, przedostatnia walka, dam radę. Musisz się tylko skupić. Raz, dwa, trzy, let's go.
Dobra. To jest jakiś łatwiej, jakiś frajer pan. Pych. Cwel nawet się nazywa, to nie widać. A ty co, Cwel? Co ty mi robisz w ogóle? O kurde, tarczy nie wziąłem. Oła.
Dam radę, dam radę. Rozwalę tego władcę Ninjago. O Jezu, zmęczyłem się. A, zmęczyłem się. A, a, dobra, dobra, dobra. Nie, zostaw, zostaw, zmęczyłem się.
Ała, też. O!
Żartowałem!
Zmęczyłem się też.
Żartowałem! Cześć, nie zmęczyłem. O, o, dobra, żebym dostał teraz mocno.
Wow! Jezu, jak to boli. Kurde, mocny jest. Nie jest taki frajerski.
A! A, żebym dostał. A!
O, Jezu, on mi chyba przeciął flaki, no dosłownie. O, aż krew chyba, nie wiem komu to już poleciała ta krew.
Jezus Maria, co zdechnę, ale dobra, dam radę, dam radę. Przedostatnia walka.
O! Nie, nie, ała, ała, ała.
O, zabiłem go. Dałem radę. Jezus Maria.
Ostatnia walka,
On był trudny.
czyli największa, najpotężniejsza walka. Cwel kontra Ares. Więc Ares kontra Cwel. Czas zacząć.
Let's go.
dziewięćdziesiąt dziewięć prawdopodobieństwa na Aresa i jeden procent tylko, że wygra. Że wygra nędzny Cwel. Zobaczmy, to będzie ciekawa walka. Nawet krótka. Co? Znowu się spotkamy, co? Ha, nawet cię człowiek łapami bije.
Dam radę.
Nawet cię łapami mogę rozwalić, rozumiesz?
Dobra, ała, dobra, ała, dobra, mam, ała, ała, ałka, łapka, dobra.
Łapami.
O, dam radę. Raz.
Ła.
Dwa.
Ła. Kurde, czemu nie mogę go trafić?
Trzy. Cztery.
Co on tak tą tarczą?
Pięć.
Dobra, nie, skończyło się.
Pięć. Sześć.
Teraz się odpala.
Siedem. A, on dostał. Au, ała, a. Ej, on jest mocny.
Ała.
Jak ja mam go pokonać, jak on ma jakiś sześciopak, ja jedyne co ja mam to jakiś fla, fluffy hair.
Ała, kurde. Też, dobra, spokojnie. On tylko mi przeciął trochę sześciopak. To tyle. Kurde, czemu nie mogę go trafić? Ała. Uwaga, walka o dziwo trwa dalej. Ponieważ Cwel radzi sobie nawet dobrze, tylko ciągle ma przerwy chwilowe, ponieważ Ares go ciągle nawala łapami. <laughs> Nie wygrasz ze mną, jestem bogiem wojny. A ty? Zwykłym, kurde, człowiekiem nawet nie wiadomo skąd.
A, ała. Dam radę. Nie do siebie.
Dobra.
Zjem i dam radę. Tarcza. I raz. Patrz, on uderzy i od razu ja. A, no chyba, że on będzie tak. On robi jakąś furię łap. A, ale żebym dostał dużo.
Ha, ha, ha. Nikt nie jest w stanie mnie pokonać.
Dobra.
Ha, ha. Widownia, słuchajcie, on nawet... O kurde. Idź.
A, ja nie chciałem.
Ha, ha. Tak, to jestem ja. To jestem ja, Ares. Ha. Ła. Dobra, dzieciaku, naprawdę? Mam za- zacząć serio cię nawalać? Serio. Serio.
O Jezus Maria, nie mam tarczy.
Serio. Serio.
Rozwalił mi tarczę swoim atakiem. O Jezus Maria, jak on to zrobił?
Szkoda, że nie można jeździć. <laughs> Ale dobrze, że... A, właśnie tarcza mu padła. Ha.
Czekaj, ja mam tarczę z innych. A ja tak nie mam. Ja tak nie mam.
Kurde, już. Ła, ła, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 Korea!
Dam radę. Morris, to dla, Morris, to dla ciebie. A, Morris, to dla ciebie, Morris. Ty, ja, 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 ja go zabiję?
Bu, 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 czekaj, bu, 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 bu.
A ja go zabiłem. Co, co, co? Jaki przegryw, ja? Rozwaliłem go.
Nie, on zginął. <laughs>
Zobaczmy.
<laughs> Słuchajcie, Ares.
Co ja, co ja zrobiłem?
Może, a w sumie, to może nawet Cwel będzie lepszym yy, władcą Rzymu. A więc mamy nowego wygranego. Gratulacje dla niego. Jupi, jupi. Wszyscy płakali, ponieważ uważali Aresa za najpotężniejszego, ale Cwel go pokonał, co znaczy, że był nikim. A więc Cwel jest naszym nowym władcą.
Żebro!
Brawo dla Cwela.
Chłopie, on mnie sześć żeber złapał. Dobra, ja, ja idę. To ja, ja później przyjdę tam na ten ślub lub co.
Brawo, nie zostań, cele, ceremoniu, ce, ceremonia, ceremonia. Nie wiem, celebrate, nie wiem co.
Ale a to może być później, bo ja muszę chwilę odpocząć.
Celebrytuj, celebrytuj.
Ale ja, ja mam chyba trzy żebra połamane.
Chwila odpoczynku dla Cwela.
Albo pięćset. Ja, ja, ja idę spać i później tu przyjdę.
Brawo, brawo, brawo.
Dobra, ja idę do kowala.
Cwel, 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 Cwel.
Jezu, oni krzyczą dalej. Dobra. Idę do kowala. I idę spać, bo mam chyba pięćset żeber połamanych. A.